Kolejny odcinek u Rockiego Takiego Baby! Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest mój ryj. Otóż po wczorajszym live'ie, gdzie układałem klocki Lego, niestety urwał mi się kabel H D M I od kamerki i będę chwilkę nagrywał bez niej. Musimy się dzisiaj poratować takim moim ryjem, a dzisiaj obejrzymy sobie dwa ostatnie odcinki Skibidi Toilet. No w sumie jest to jeden odcinek, ale podzielony na dwa party. Czyli coś takiego na szybko, byleby udało się utrzymać daily na tym kanale. Ale pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli chcecie więcej Skibidi Toilet na tym kanale, no to teraz zasubskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem i zarzućcie bardzo dużo łapek w górę, jeżeli dalej wam się ta seria podoba, a tutaj poniżej w sekcji komentarzy zostawcie dzisiaj komentarz o treści hashtag bez kamerki, tutaj dla zasięgu. No dobra, jak widzicie, mam tutaj już kolejne dwa odcinki przygotowane, więc zabierzmy się za oglądańsko. Tak więc Skibidi Toilet numer siedemdziesiąt. Wow, to już tylko trzydzieści odcinków do końca chyba całej serii. Ciekawe, czy dotrze twórca do stu. Dobra, czyli kolejny jakiś atak na bazę. O, Flamethrower z Team Fortressa dwójki. Ale ładny kolor. Okej. Dobrze, że to skojarzyłem od razu. Ty, jaki on ma śmieszny taki brązowy strój, no i po chłopie. O kurde, jakimi rakietami oni strzelają. Co my mamy za laser? Ej, jakie to jest potężne. To jest giga broń. Ej, my latamy normalnie, co jest? Tak rozwalamy wszystkich po drodze. Dobra, jakaś nieziemska baza tutaj jest. To jest chyba jakaś ważna placówka. Okej, mamy tamę. Wow. Ty, i tak my to ominęliśmy. Wszystkie te ruchy. Ty, my jesteśmy Titanem? Nie, no nie jesteśmy Titanem, ale gdyby tak samo każdy zwykły cameraman na przykład został e, tutaj wyekwipowany, to przecież wojna byłaby szybko wygrana. Jesus, przebijesz się? Nie no, chłop się nie przebije. Nie, za mocni są. A tam chyba było ich jeszcze więcej. Co to za jakiś e, Rocket Skibidi? O, jest Titan! Upgraded Titan Cameraman. Czy on całą fosę tutaj rozwali? Całą tą tamę? Chyba tak. God damn it. Okej, o! Smażymy chłopa. Ja pamiętam też, ludziska, mówiliście, żebym oglądał full wydania, pełny odcinek, tak? Połączone party, ale na ten moment jeszcze twórca tego nie wrzucił. O, dobra. Jakaś większa tutaj batalia, albo i nie. T V Man, siema, od razu po tym ostrzu rozpoznałem i w sumie po kolorystyce. Ej, wszyscy, wszyscy tytani przychodzą. Nice, aż mi tutaj brakuje jeszcze tego, Drillmana i Clockmana. Dobra, co ty będziesz robił? Czy ty będziesz leczył? Czy to jest jakieś... Nie, to jest nawet wzmocnienie, ty mu buffa dajesz do ataku, chłopie. Oho, jest po co, bo tutaj leci kolejna tutaj szarańcza.
Uuu, ale się wystrzelał chłop. Jesus, o moje oczy! Ej, pięknie, ej, ej, to może być dobre. Toxic shot jakiś. Ej, spoko. <laughs> Haha! Jaka bitwa, co tu się dzieje? Wszyscy? Nie, to nie wszyscy jeszcze. Ale tu musi być potężna baza, skoro tylu ich tutaj się pojawia. Damn! Ej, no speaker... Jezu! Speakerman to jest chyba najpotężniejszy z tytanów obecnie. Wy widzicie, jakie on ruchy tutaj robi? Ja wiem, że po wzmocnieniu od T V-Mana, ale... <laughs> Haha, Robloxowa mina! <laughs> O, o. Co to jest? Disco Skibidi? Nie. To to jest Disco Ski... Uuu. Co? E? Co to jest? Czy, czy to nie są te cybernetyczne, te takie Skibidi? Tak, to są te kręcące jakby z karuzelą. Co to jest? On wygląda na jakiegoś kosmicznego Skibidi, nie wiem. You all will die. <gasps> Co ty gadasz, że zabrałeś mu ten mieczyk? No to są te, te, te szybci, szybkie Skibidi. Ja pierdykam, no. Oho. Oj, jest wkurzony pan T V-Man i się nie dziwię. O, mamy T V Woman, o, mamy kobitki. Dobra. To nie jest Reflector Woman, to nie jest Reflector Man, tylko Camera Woman. Muszę się tego nauczyć. I co, sprawdzamy bazę? Tak. A, to jest nagranie. Albo na żywo transmisja. Mhm, tylko pytanie, czy wszyscy są w jednym miejscu? Czy oni też tutaj są po prostu? Czy to jest jakaś akcja ratunkowa? Ale prąd wysiadł. I... No oczywiście, że musicie się wspomagać tutaj własnym światłem. Co to tam od góry idzie? O, dowiemy się w parcie numer drugim, ale powiem wam, że to była najdłuższa część Skibidi Toilet do tej pory, najdłuższy pojedynczy film, cztery i pół minuty. No tutaj naprawdę trzeba było bardzo dużo zanimować. No dobra, lecimy, drugi filmik, część druga tego Skibidi. Chyba nie będzie części trzeciej, Trze- część trzecia była tylko w szorcie, ale to przez limity czasowe. Ciekawi mnie, je, jak oni ośmiominutowy film, bo to łącznie osiem minut około trwa, zmieścili w trzech shortach. Jak to musieli pociachać? Okej, no mamy z powrotem tą sytuację. No i co to się dobija? Co to będzie ostatecznie, moi drodzy? O! Ej! Zwykła kamera! Nie!
To nie jest zwykły... O, god, z bombą trującą. To jest Skibidi terrorist yy, truciciel? Nie wiem, jak, jak go nazwać. <laughs> Ale padł. Tylko że no, poświęcili się. A ja, znaczy jeden z nich się poświęcił, tak? Czy ilu ich było? Tak, tak, tak. Jeden. Z tym jednym poleciał. A, bo on go za zaciągnął. Dobra, dobra, dobra. Musiałem to cofnąć, sorki. Żeby się upewnić, czy, czy on go zaciągnął, czy który, który którego zaciągnął. Ale zostawił broń. Broń się zawsze jeszcze może przydać. I co teraz? A w sumie jest dziura zrobiona, to możecie przez ten szyb wentylacyjny, znaczy szyb windowy polecieć, o właśnie. Ty serio tak? Aha, bo ty masz ostrza w dłoniach, dobra, nie zauważyłem tego. Ja myślałem, że po prostu pięści wbijasz i, i tyle. O, ja sobie dam radę, ja tobie nie ufam. Mamy do teraz ten motyw. Sprzed dwóch czy trzech odcinków. No dobra. Mamy P O V teraz, dosłownie, z pierwszej osoby taki, taki widok, jak w grze. So Skibidi. Ale i tych generałów jest, jeden idzie za wami. Aha, Night Vision. Ajajaj, ukryjcie się, ukryjcie się jak najszybciej. I dupa. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. A na odległość ty to odpalasz, dobra. Tam zamykajcie. Oj, żeby to nie była samobójcza misja, że jeden z kolejny padnie gdzieś. Dobra, dali radę, brawo. Za wolne były te Skibidi. I to jest pracownia główna? Czy to jest po prostu jakaś pracownia? Dokumenty, okej. O Jezu, to jest język Skibidi, znaczy to, to wygląda jak grecki, tak? Ale no nie, ja tego nie przetłumaczę. Alpha Hills Labs gets new administrator. Government sponsored under underground. Sponsored underground laboratory, e, dobra. Czyli rząd y, zafundował to wszystko, tak? Wow. Alpha Hills Labs. Co to jest? Pierwszy raz tę nazwę widzę. siedemdziesiąty dziewiąty rok. God damn it. Okej. O! O no! Tylko nie to. Tylko nie to. Zaraz będzie po nich. Ochraniajcie się. Chyba że on ich, że on się poświęci. Ała! Moje uszy! Nie, on się zabił. Ten po prawej aż wyrwał głowę. Oh god. Dobrze, rozwal go, rozwal go. O!
A to było brutalne. Czy oni zostali sami już dosłownie? On ma rysę. Widać tą rysę. Nie no, dwóch nie żyje kolejnych kameramenów. God damn it, zostali oni tylko dwaj. Dosłownie to jest samobójcza misja. Oho. No, musi wziąć jakąś broń. A ten słuchawki? Co? I jetpack, dobra. Jakby wyekwipowanie Skibidi toiletów. Jakby nie patrzeć. A, to jest pilocik do przemieszczania się, dobra, do otwierania tych drzwi. Okej. To mamy dwójkę naprawdę mocno teraz e, tutaj wyekwipowaną. A to jest plunger z kolcami. Dopiero teraz zauważyłem. I okej, i to będzie jednak kontynuowane, ale chyba w kolejnym odcinku. Ej, w ogóle tutaj mam informację, że to jest jedenasty odcinek chaptera trzeciego. Co? Są chaptery? I chapter ma cztery sezony, jedenaście odcinków, okej. Dobra, ej, śmieszne to jest i to się liczy od sześćdziesiątego odcinka. No jest to pierwszy raz, kiedy Titan T V Man, albo w ogóle jakikolwiek T V Man, e, używa jako emotki Manface'a z Robloxa. To jest pierwszy raz, kiedy kibelek mówi normalnym głosem ludzkim, no bo powiedział you, you all will die, a wcześniej było gadane jakieś blablabla, co nie? O, i to jest dobra ciekawostka. Titan Speakerman yy, rekordowo pięćdziesiąt dwa kibelki dzisiaj rozwalił. Pięknie. I wygląda na to, że Secret Agent ma jakieś tutaj powiązania z bazą Skibidi Toilet Cliffside, no na klifie. Zapewne chodzi o to, że tutaj kiedyś było to laboratorium, tylko może zostało przejęte przez Skibidi Toilet, albo właśnie tutaj te Skibidi Toilet były tworzone jako pierwsze. No dobra, moi drodzy, to my teraz zakończymy sobie ten odcinek. Było całkiem okej, chociaż na razie bardziej mi się chyba ten multiverse podoba. Jakoś tam to tempo jest takie, takie lepsze, fabuła trochę dojrzalsza, bardziej wielowątkowa, ale to też tam mamy o wiele więcej postaci, pamiętajcie. No i bazuje to na zwykłym Skibidi Toilet. Wybaczcie raz jeszcze za brak kamerki, mam nadzieję, że następnym razem będzie i widzimy się, jak już wyjdzie kolejny pełny odcinek. Trzymajcie się i hej hej!